Emilia z Rolnicy. Podlasie zaskakuje fanów, co tym razem wymyśliła. Kulinarne odkrycia z Emilią z Laszek, chleb z twarogu na Wielkanoc. Emilia Korolczuk, znana z udziału w programie Rolnicy Podlasie, ostatnio podzieliła się na swoim kanale YouTube nietypowym przepisem na chleb z twarogu. Mimo że było to jej pierwsze podejście do tego wypieku, Emilia była zachwycona ostatecznym rezultatem. Emilia, mieszkająca w malowniczej wsi Laszki koło Zabłudowa, zdobyła popularność dzięki swojemu zaangażowaniu w promocję tradycyjnych dań z Podlasia. Jej działania wzbudzają zainteresowanie zarówno lokalnej społeczności, jak i szerokiego grona internautów. Dzięki dniom otwartym na jej gospodarstwie oraz kanałowi na YouTube, gdzie dzieli się swoimi kulinarnymi eksperymentami, Emilia zyskała licznych fanów. Tym razem postanowiła wypróbować przepis na chleb z twarogu, który znalazła w sieci. Mimo braku doświadczenia w jego przygotowaniu, zainspirowana opiniami znalezionymi online, postanowiła się za to zabierać. W filmie na YouTube Emilia szczegółowo opisała składniki potrzebne do przygotowania tego nietypowego chleba: pół kilograma twarogu, trzysta gramów płatków owsianych, cztery jaja, trzydzieści gramów pestek dyni, trzydzieści gramów siemienia lnianego, dwie szczypty soli oraz łyżeczka proszku do pieczenia. Po wymieszaniu wszystkich składników, Emilia włożyła chleb do piekarnika na godzinę w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Po upieczeniu była bardzo zaskoczona i zadowolona z efektu końcowego. Chleb z twarogu okazał się być przepyszny i zaskakująco smaczny, co sprawiło, że Emilia gorąco poleciła ten przepis swoim fanom. Reakcje na przepis były entuzjastyczne, a fanki rolniczki wyraziły chęć wypróbowania go samodzielnie. Emilia cieszy się, że może dzielić się swoimi kulinarnymi eksperymentami z szeroką publicznością, inspirując innych do odkrywania nowych smaków i dań. Emilia, zaskoczona pozytywnym odbiorem swojego przepisu, obiecała swoim fanom kolejne kulinaria na swoim kanale. Jej pasja do gotowania oraz chęć eksperymentowania z nowymi smakami sprawiają, że internauci z niecierpliwością czekają na kolejne propozycje kulinarne.